Dzisiaj chciałam Państwu pokazać, jak przygotować krem russel. Krem russel możemy wykorzystać do przełożenia tortów, tynkowania tortów, dekorowania tortu oraz przekładania ciast tortowych i rolad biszkoptowych. Na początek ubijamy 2 jajka z cukrem wanilinowym w kąpieli wodnej. Kąpiel wodna to jest po prostu ciepła woda pod miską naszą. Następnie miękkie masło z pozostałym cukrem zwykłym ubijamy na puszystą pianę. Co jakiś czas ściągamy z boku naczynia, aby nam się masło wszystko dokładnie ubiło. Gdy masło już mamy ubite, małymi porcjami dodajemy przestudzoną masę jajeczną. Przygotowany krem russel możemy różnymi barwnikami kolorować na różne kolory, aromatyzować alkoholami, likierami oraz dać rozpuszczoną czekoladę mleczną lub gorzką, będzie krem czekoladowy.